Uszanowanko wszystkim. Witam w kolejnym drapaniu. Dzisiaj, jak widać, będzie miks liniowy. Dwa razy, dwie, dwa razy mega linie po dwadzieścia złotych. Dwa razy ekstra linie po dziesięć. Szczęśliwe linie za trzy. No i jeszcze krzyżówkę sobie drapniemy za trzy. Krzyżówka też już częściowo wydrapana. Jak widać, są dwa słowa, więc jest blisko, jest blisko. Dzisiaj miks jest za dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć złotych. Tak więc przechodzimy do drapania. Zacznijmy sobie od jednych ekstra linii, bo są, są dwie sztuki, a mega linii też są dwie sztuki, więc drapniemy sobie ekstra linię, mega linię, a później krzyżówka szczęśliwa i znów ekstra i mega. Zostało osiem symboli. Co my tu będziemy mieli? Rower oraz <clears throat> rower oraz słoń. Szukamy. Gdzie jest rower? Gdzie jest słoń? Słoń jest od razu tutaj. Jest i rower niżej. Jest słoń. O, jest rower, brakuje lodów. No, jest rower, brakuje korony. Jest rower, słoń. Postaram się to w miarę szybko drapać, bo tych linii tu dzisiaj mamy sporo do drapania. Łódź i diament. Gdzie jest łódź? Gdzie jest diament? Jest łódź. Jest diament. Brak okularów. Druga linia, gdzie brak okularów. Jest łódź, brak lodów. I na samym dole nie ma, a nie, a nie, jest diament. O, brak korony będzie. No dobra. Cztery ostatnie, yy, tak, cztery ostatnie symbole. Po dwa. Klapki, podkowa. Podkowa była na dole, ale nie da jeszcze linii. Klapki, podkowa. Podkowa jest też tutaj, też nie da jeszcze linii. Klapki, podkowa. Jest podkowa. Zaczyna dopiero tutaj tą, <clears throat> tą linię. Jest podkowa tu, brak monety. Podkowa jest tu, brak lodów. To już będzie chyba druga linia, gdzie brak tylko lodów, tak mi się wydaje. Ym, klapki, podkowa. O, kolejny raz lodów brakuje. Podkowa i kolejny raz lodów brakuje, czyli lodów nie będzie. Co tutaj z kolei będzie? Po jednej sztuce teraz. Jest motyl yy, i <laughs> znów lodów brakuje. Jest motyl, brak serca. No to może, a serce by dało dwie linie.
Motyl, brak serca i monety. I przechodzimy do ostatniego symbolu. Czapka. Czapki tu w ogóle nie było. Ach, to nam dali symbol na koniec. Czego brakuje? Serce, leżak, okulary. Serca nie widać, leżak nie widać, okulary też nie widać. Moneta, lody, korona. Monety nie widać, lody nie. Korona też nie. No to chyba wszystkie symbole, których szukaliśmy, tak więc tutaj, jak widać, nie mamy żadnej linii. Sprawdźmy na wszelki wypadek. Tak jest, pusto. Bierzemy się za mega linię. Też osiem symboli zostało, drapiemy dwa. Auto i moneta. Auto. Tutaj też auto, już tylko jednego symbolu brakuje. Jest kolejne auto, jest moneta. Jest auto. I tu jest jeszcze auto. Dobrze, przechodzimy do dwóch kolejnych symboli. Co my tu mamy? Mamy klucz oraz sakwę. Klucz oraz sakwa. Gdzie one są? Jest jedna sakwa. Klucza chyba w-, nie, klucz gdzieś tam będzie pewnie na dole, tak mi się wydaje. Klucz, sakwa, sakwa. Jest klucz jeden. Jest sakwa. Jest sakwa i tutaj brakuje już tylko szminki. Dobra, przechodzimy do kolejnych symboli. Dwa symbole, kości, łódź. Łódź dopiero tutaj rozpoczyna linię, bo nie było ani tęczy, ani arbuza. Łódź oraz kości. Łódź szukamy oraz szukamy kości. Kości są i kości są na samym dole. Dobra, nie, czyli nie ma więcej. I dwa ostatnie symbole po jednej sztuce. Kokos na początek Na początek końca można by powiedzieć. Kokosa to tutaj w ogóle nigdzie nie ma. I ostatni symbol, popcorn. Czy popcorn gdzieś brakował tak, żeby tylko jeden był? Tutaj braknie szminki arbuza. Sprawdzimy, czy nie pominęliśmy ich. Tu brak aż dwóch. Popcorn, tu brak szminki. Tu brak y, dwóch, tu brak jednego. Tak więc wychodzi na to, że linii, linii nie mamy. Sprawdźmy sobie jeszcze. Pióro, arbuz, szminka. Pióro nie widać, jest liść, arbuz nie widać, szminka też nie widać. <clears throat> No to tęcza, kłódka, gwiazda. Gwiazdy nie widać, tęczy nie widać, kłódka nie widać. Co jeszcze? Pierścionek, ale i tak by nic nie dał. A nie, dałby to. Czyli pierścionek w takim razie może. Pierścionka nie widać, drapiemy bonus. Czy tu będzie dolar w końcu? Bo jeszcze dolara tutaj nigdy nie miałem. No nie, jest świnia. Na wszelki wypadek, czy, czy coś nie pominąłem. Są trzy różne. No dobrze, w takim razie teraz przechodzimy do tej drobnicy za trzy złote. Krzyżówka oraz szczęśliwe linie. Weźmy sobie linię, a czyli trzy linie teraz będę, po trzecie linie pod rząd. Później przejdziemy do krzyżówki. Pik, korona. Pik, korona. Korona jest jedna tutaj u góry. Jeszcze szukamy symbolu pik. Jest tu korona, tu jest korona i u góry jest pik. I tu jest jeszcze pik. Kolejne dwa symbole. Serce, truskawka. Serce oraz truskawka. No to truskawka jest tutaj, brakuje podkowy. Truskawka oraz serce. Brakuje trefla. Tu brakuje garnka ze złotem. No dobrze, jedziemy kolejne dwa symbole. Księżyc oraz złoto. Jest księżyc, brakuje cytryny. Jest księżyc, brakuje klucza. Szukamy jeszcze złota. Jest księżyc, brakuje trefla. Jest złoto, brakuje dwóch symboli. I sprawdzamy po jednej sztuce. Kwiat. Kwiata nie ma, więc sprawdzamy od razu ostatni. Tęcza. Tęcza była, ale tęcza nam linii nie da.
Niestety szczęśliwe linie nie są szczęśliwe. Może szczęśliwa będzie krzyżówka, w której są już dwa słowa. Sad, kokos. I jedziemy, mamy wydrapane raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć liter, więc może jeszcze coś tu się trafić. W Z. Mariusz, W ma Z. W. Nowogard. Teza ma Z. Brakuje T. A, W drapiemy. W oraz Z. No i to tyle. Kolejne dwa, dwie litery. G, G, I. Mariusz znowu. R by nam dało Mariusza. I G. Nowogard ma G. Italia. Brakuje T L. Idiom. Brakuje M. Episkopat. Brakuje T. T by nam dało teza, episkopat. Ale pewnie będzie J. No, jest tu jeszcze co drapać. I G, I G. Gdzieś jeszcze jest? Chyba nie. Dobra, to jedziemy kolejne dwie litery. B R. B R. No i mamy tego Mariusza. Siema Mario. A nie, nie mamy, ma, bo jeszcze M. No, M nam, nam dałoby Mariusza i, i Rum to dwa słowa. A gdzie jest B? Tu by C nam pomogło. B i R. Frombork. Pomiar, brakuje M. M by nam dał Mariusza, Rum, pomiar. Nowogard. Brakuje N. Gdzieś jeszcze jest B R. Episkopat, olej, neon. Nie, no to w takim razie osiem, szesnaście, to teraz dwie no, no, no zostały ostatnie. Zakładam, że będzie jedną z tych liter J. Tak. I ostatnia to może być jakiś X albo V. F. F. Frombork. M brakuje. No i były dwa słowa i, i zostały dwa słowa. Narobili nadziei. Niestety to jest przegrane. No to przechodzimy do ekstra linii.
Osiem symboli ostatnich drapiemy. Łódź, kości. Łódź oraz kości to jest y, ta sama paczka co poprzednia. Jest drapka, y, tylko numer teraz siedem. Drapaliśmy Fortunę siedem, była pusta na premierze. Wszystkie było siedem zdrapek Fortuna siedem, wszystkie były puste. Może ta będzie siódemka szczęśliwa. Łódź, kości. Są kości. Tutaj też są kości. Jest łódź. Kości. Brakuje już tylko tutaj rolek. Kości oraz łódź. Łódź. Brakuje dwóch symboli. Tutaj też brakuje dwóch. Tutaj z kolei brakuje już tylko sakwy. Tu brakuje korony. Łódź. Tu brakuje dwóch symboli. I tutaj. No dobra, jedziemy kolejne. Kolejne dwa. W pionie drapniemy. Kwiat oraz gwiazda. Jest gwiazda. A, tu kości pominąłem. No i tu jest kwiat od razu na dole. Tu jest kwiat, o brak roweru. Jeden symbol zostanie. I tu jest kwiat, który rozpoczyna tą linię dopiero. A, nie, nie rozpoczyna, bo tu jest jeszcze łódź. Czyli brak trzech symboli teraz tej linii. No, a drapiemy jeszcze cztery. Leżak i biedronka. Gdzie one są? Jest biedronka, brak sakwy. Kolejna linia, gdzie brak sakwy. Tu są dwie biedronki. I jest biedronka tutaj, brak y, rolek. Y, druga chyba linia, gdzie brak rolek, tylko. Biedronka, leżak, nie ma. Jest, jest, jest. Już chciałem mówić, że nie ma. Czy w zasadzie to już prawie powiedziałem, że nie ma, a jednak jest. No to dwa ostatnie symbole, po jednym. Co my tu mamy? Przedostatni symbol to cytryna. Brakuje sakwy. Sakwy nie będzie. To prawdopodobnie ostatnim będzie piłka, która nie da linii. Albo słoń, który też nie da linii.
Cytryna i cytryna. Czyli obstawiam słoń albo piłkę, bo nie dadzą linii. Piłka. Piłka tu nie daje linii, piłka tu nie daje linii. Tutaj też brak korony. Rolki po raz kolejny. I tutaj dwa symbole. No wygląda na to, że nie mamy. Drapnijmy już od razu te kontrolne, nie sprawdzajmy symboli. Są różne. Znaczy symbole można by sprawdzić. Znaczy, czy, bo nawet przy różnych kontrolnych może to być wygrana chyba pierwszego albo drugiego albo trzeciego stopnia. No ale tutaj nie widzę, nie widzę tutaj ani rolek, ani roweru, ani korony. Rolki, rower, korona. Nie widać. Słoń, sakwa. Nie widać. No dobrze, to w takim razie ostatnie w tym, w tym drapaniu mega linie. Również osiem symboli zostało. Drapiemy. Żółw i klucz. Żółw tu jest na górze. Żółw jest też tu. Klucz jest. Jest i żółw. Jest klucz kolejny. Tutaj jest i klucz. I tutaj jest żółw. Jest kluczyk. No i tutaj są dwa klucze. A, tu od razu żółw jest z boku. Tu mamy dwa symbole w tej linii, które teraz szukamy. Tu mamy klucz. No i to by było chyba wszystko. Drapiemy kolejne dwa. Drapnijmy w pionie. Wiśnie oraz sakwa. Co nam dadzą wiśnie oraz sakwa? Na razie nie widzę, aby nam coś dawały. No, nie ma nic, ani wiśni, ani sakwy. A, są wiśnie. No tak, ale to jeszcze tu brakuje sporo symboli. Jedziemy dwa. Kolejne. Biedronka, moneta. Biedronka była i tu chyba przewijała się wiele razy. O, jest i moneta też i brakuje prezentu. A, dwie linie, gdzie brakuje prezentu. Biedronka. Brakuje naszyjnika i prezentu. Brakuje naszyjnika i pierścionka. Brakuje po raz kolejny prezentu. Tu brakuje podkowy. Tu brakuje naszyjnika.
Tu brak prezentu naszyjnika, tu brak jeszcze dwóch symboli też. Moneta, tutaj również jest moneta. Tu jest biedronka dwa razy i moneta na dole. No i tutaj z kolei brak słońca, pióra. Dwa ostatnie symbole. Przedostatni to słońce. Słońce tam na dole zdaje się było, a oprócz tego, a oprócz tego nigdzie, tylko tu. Tak więc brakuje pióra na przykład. Pióro by nam dało tylko jedną linię, więc może, może. Sprawdźmy. Albo auto, które nie da żadnej linii. No, jest wiele możliwości. Ananas. Też nam nie da linii. Ananas tutaj. Ananas tu. Tutaj ananas. I ananasa na dole nie ma. Sprawdźmy symbole. Pióro, dzwon, pierścień, podkowa. Pióro, nie ma, dzwon, nie ma, pierścień, nie widać, podkowa, też nie widać. Naszyjnik, prezent, naszyjnik, prezent, koronę sprawdzaliśmy chyba, nie, naszyjnik, prezent, korona. Naszyjnik, prezent, korona nie widać. No dobra, drapiemy bonusa. Co mamy w bonusie? Lustro już widzę, że tutaj jest, tak więc po raz kolejny nie jest to dolar. Ach, ach, pechowo coś. Same pustaki, no niestety. Tym razem same pustaki. Najbliżej chyba było tutaj, gdzie były dwa słowa, ale niestety się nie udało. Następnym razem może będzie lepiej. Dzięki za oglądanie. Powodzenia w drapaniu. Trzymajcie się, cześć.